Sporą przeszkodą dla graczy niezależnie od poziomu jest dobór głównego bohatera. Jest to naprawdę specyficzny element, który warto znać, ponieważ na jego podstawie będziemy wybierać w przyszłości ulubioną aleję czy poszerzać swój champion pool o postacie alternatywne. Jak zatem znaleźć swojego ulubionego maina? Witajcie, z tej strony Michael, a to kolejny odcinek serii Cel Challenger. Zapraszam do materiału. Obecnie w LoLu znajduje się ponad 150 przeróżnych bohaterów. Każdy z nich ma oryginalny wygląd, własną historię oraz zestaw umiejętności, jakimi zadaje obrażenia. Stojąc przed ciężkim wyborem maina, jakim zamierzamy piąć się po szczeblu rankingowym, musimy odpowiedzieć sobie szczerze na szereg pytań przygotowanych w materiale. Na pytania prosiłbym, abyście odpowiadali szczerze w jednym długim komentarzu, tak aby zawęzić koło poszukiwań do maksimum, jednocześnie unikając spamu. Taki zabieg ma charakter coacha, dzięki któremu poznam wasze zainteresowania, tym samym zwiększy szansę odnalezienia tego jedynego bohatera, który prawdopodobnie może ci podpasować. Na każdy pozostawiony komentarz starać się będę odpowiadać. A zatem pierwsze pytanie. Jaką linię preferujesz? Na to pytanie każdy z nas powinien doskonale znać odpowiedź, na jakiej pozycji gra nam się najlepiej. Czy jest to środkowa aleja pełna asasinów i skalujących się magów, czy jednak dżungla, gdzie możemy dbać o obiektywy i presję na mapie? A może jednak interesuje nas support, gdzie razem z kompanem na bocie walczymy o drogę do zwycięstwa? Brać pod uwagę powinniśmy naprawdę wiele szczegółów, jakie nam się podobają, m.in. styl gry, czy wolimy zadawać damage, przyjmować go na siebie, czy odnawiać zdrowie sojuszników. Decyzja, którą podejmiemy w tym momencie, często wiąże się z odpowiednimi przypisanymi liniami na Summoner's Rifcie. Po zastanowieniu się nad wyborem i późniejszym jego dokonaniem dochodzimy do następnego pytania. Jaki lubisz styl walki? Dobór stylu walki jest również potrzebny, aby uatrakcyjnić wiedzę o was samych. Da mi to do zrozumienia, jakich bohaterów mogę od razu unikać, a jakich bardziej brać pod uwagę. Postacie w League of Legends dzieli się na obrażenia zadawane z dystansu oraz w zwarciu. Zachowując odległość, możemy pozwolić sobie na kajtowanie przeciwnika, o wiele lepsze skalowanie się, będąc elementem, który może kierować grę, stojąc w miarę na bezpiecznej pozycji. Wielkim minusem są tutaj punkty zdrowia, które nie są najlepszym atutem tych bohaterów. Potężnych postaci walczących z bliska też nie brakuje. Bohaterów tych możemy ujrzeć w ciągłych walkach, dominując grę, będąc praktycznie nie do zgładzenia. Wielkimi atutami jednostek w zwarciu są m.in. duże ilości obrażeń, punkty zdrowia, statystyki poboczne jak pancerz i odporność na magię lub kradzież życia zależne oczywiście od bohatera. Wszystko ma jednak swoje plusy i minusy i w tym przypadku wadami tych postaci jest zasięg ataku oraz umiejętności. Bez podejścia do wroga jesteśmy bezużyteczni. Klasa postaci w zwarciu jest o wiele większa niż bohaterowie dystansowi i w jej skład wchodzą takie rodzaje jak wojownicy, tanki, asasini oraz niektórzy magowie. Wybór stylu gry zależy od preferencji każdego z nas, jednakże warto go znać. Idźmy dalej. Rodzaj zadawanych obrażeń. Czy lepiej czujesz się zadając obrażenia fizyczne, walcząc do ostatniej kropli potu z przeciwnikiem, czy wolisz niszczyć gromadzony armor czy resist przeciwników jednym uderzeniem? AD czy AP często związane jest z poprzednimi pytaniami, także warto zastanowić się, jakie obrażenia chcemy zadawać przeciwnikom w rozgrywce. Zostawię Ci teraz 10 sekund i przejdę do następnego pytania.
Czy postać ma być popularna? Wydaje się, że przy dobraniu linii, rodzaju walki, a na końcu specyfiki zadawanych obrażeń jesteśmy już niedaleko końca. Jednak warto zrobić dodatkowo rozeznanie, czy nasz przyszły main ma być znany, czy też niekoniecznie. Ze względu na wasze wypowiedzi odpowiednio będę wybierał postać tak, aby zaspokoić wasze potrzeby. I teraz najważniejsze pytanie odcinka, czy jesteś zadowolony z dotychczasowych bohaterów? Wybierając swojego maina nastawiamy się na poznanie go z każdej strony. Odkrywamy w ten sposób każdy zakamarek jego ciała i każde przeliczniki opisujące jego siłę oraz umiejętności. W ten sposób przygotujesz się na spędzenie z nim setki, jak nie tysięcy godzin. Musimy przecież opanować go do perfekcji, aby grało nam się nim przyzwoicie. Wiedzieć, kiedy jest czas, aby zaryzykować, kiedy odpuścić lub na ile możemy sobie pozwolić w danej walce. I tu pojawia się problem. Nasz wybraniec nie może nam się nudzić. League of Legends jest jednak grą, z której chcemy czerpać tylko przyjemność. Rozgrywanie meczu tą samą postacią, gdy nie czerpiemy z tego radości, pogarsza nasze wyniki, a także może zrazić nas do gry. Jest to punkt, który wiąże się lekko z metą, która zmieniana jest co jakiś czas, dający innym bohaterom drugie życie. Warto przemyśleć dokładnie odpowiedź na to pytanie, oglądając dodatkowo mój materiał opisujący wady i zalety maina oraz mety. Link wyświetla się w rogu ekranu. Ostatnią rzeczą bardziej drugorzędną jest lore danego bohatera. Świat fabularny Lola jest bardzo rozbudowany i tym samym wciągający. Poznając historię swojego wybrańca, jesteśmy w stanie jeszcze bardziej się z nim zżyć, odkrywając interakcje, działania umiejętności oraz przedmioty. Dobrnęliśmy do końca materiału, także prosiłbym, abyś w tym momencie dodał komentarz z odpowiedziami na pozostawione przeze mnie pytania. Na ich podstawie przeanalizuję, jaka postać może wam przypaść do gustu. Jeżeli praca, jaką wkładam w odcinki, wam się spodobała, nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi filmami. Zapraszam również na codziennie odbywające się transmisje w godzinach wieczornych na moim kanale. Dziękuję również sponsorom odcinka firmie Savio oraz Trust Gaming, także do zobaczenia już wkrótce. Strzała!